Cześć, ja jestem Bartek. Dzisiaj nagrywamy następny odcinek. Oj, sorry. To jest Stumble Guys. Yy, no więc gramy. Dzisiaj zagramy sobie z skinem świątecznym Stumble Santą. Ze względu na to, że ze względu na to, że tutaj jestem już święto niedługo, to poroznosimy prezenty na mapie Super Slide. Już przygotowane jest wszystko. Więc gramy. Stumble Santa. Więc gramy. Gramy. Stumble Santą. <laughs> Gramy. Lecimy. Tutaj y, trzy będą super, super slajdy. No i pewnie jeszcze jakieś mapy, ale to... Czyli teraz będziemy próbowali zrobić po prostu nie perfect slide'a, a slajda bez wody. O, o, widzieliście? Dobra, jest dobrze. Checkpoincik. Tutaj trzeba. Nie, nie. Chyba nie było, ale dobra, to nie jest dotknięcie wody. O nie. Dobra, nie mogę. A, dobra. Mhm. Ła. O nie. O nie. <laughs> No dobra, widzimy się zaraz. Gramy drugą rundę. E, tutaj jest troszkę... W ogóle nie, nie skapnąłem się, że tak dużo osób już przeszło. To też minus, bo boty szybko w miarę się... Boty w miarę szybko przechodzą tą mapę i to jest właśnie nie... To jest właśnie niedobre, bo nie chcę, żeby boty przechodziły tej mapy, bo chcę sobie się pobawić. Najwyżej bym włączył, że tylko ja gram, no ale to nie. Bo nie. Tak. No bo wtedy bym pewnie czas mi się <laughs> pewnie wykończył. Nie wiem. Dobra. Super slajd.
Bum, walimy w to. Gonga w łeb. No, widzicie, popchnęło mnie. Hmm, popchnęło mnie, nieładnie. Ała. Dobra, bez, bez zabawy. No. Dobra, Stumble Santo, leć. Leć, Stumble, Stumble. Stumble Man, Stumble Man. Dobra, nieważne, śpiewam sobie jak debil. Nie, nie. O, o, jaki trik, o, jaki trik. O, widziałeś to, widziałeś to? O. <laughs> Lecimy tu. Nie! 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 Nie. No, nieźle. No, czyli odpadamy po raz drugi. Może jeszcze nie, ale najprawdopodobniej dobra, odpadamy. Nie. <sighs> Gramy. Nagrywa się, nagrywa. No dobra. Yy, no co, no Stumble Santa. Mam nadzieję, że fajne wam święta miną. O ile obchodzicie, bo nie wszyscy muszą obchodzić. No ale pewnie w święta fajne będą, jak... No. Myślę, że który to już jest dwudziesty dzisiaj? Chyba dwudziesty. Najprawdopodobniej to jest przedostatni film przed świętami. Jeszcze zobaczę, kiedy będą. Jeśli, no, jeszcze, jeśli tak, jeśli co najmniej jeszcze dwa dni, no to jeśli do świąt, nie wiem w sumie kiedy to nagrywam i kiedy to wrzucę, znaczy nie wiem kiedy to nagrywam i nie wiem kiedy to wrzucę, ale najprawdopodobniej film jeszcze będzie przed świętami, ale już. Jak trik, widziałeś to? Widziałeś to? Bo tam trika wolno. Nie. Widzicie dlaczego? Mm. No. Nie. Kurde. Nie. Ten co robi perfect slide. Chłop. Chłop, widziałeś to trik? Chłop. No i niezły trik. Dobra, bo ja pajacuję i zaraz będzie szesnaście. No już. Trzeba lecieć.
Nie no, co ja zrobiłem? Dobra, teraz nie bawię się trikami, bo nie, bo ten. Patrzę to. Nie, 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 no ja się wy, wygłupiałem się, no nie. Dobra, nie gramy Super Slide'a, bo nie mogę przejść. No, co jest? Mogę przejść wszystko, block dash. Block dash. I block dash. Grupę, tworzymy grupę. Obiecuję wam, następny film będzie, uwaga, uwaga, ale z, gość, z gościem specjalnym. Więc myślę, że ucieszycie się. No i no myślę, że to fajnie dla was będzie. Yy, nie specjal, bo to specjal nie jest, ale tak fajny prezent też, że nagrałem z kimś, więc Block Dash. No myślę, że to fajnie dla was, że nagram z kimś, mm, więc nie wiem. Myślę, że będzie fajnie. O, już się zagapiłem, prawie odpadł. No, prawie odpadł. Nie ma. Oj, sorry. E, dwanaście osób odpadło, serio. Bleh. Bum. No, dostał. Cios od pleców nie można. Nie. Nie. Jest! Dobra, akurat przed tym najgorszym etapem, <laughs> więc udało się. Mm. Ile osób zostaje? Czy odpadły jakieś dodatkowe osoby? Nie. szesnaście na szesnaście. Druga rundeczka. Druga rundka. Yeah. Block Dash? Kto by się spodziewał? <laughs> Gramy. Puść. O, rozwaliłem. No nie odpadajcie, bo ja chcę kolce. Żeby sobie przejść pierwszy raz w inny sposób. No, serio, jeszcze dziewięć osób. Naprawdę?
Mm. Aha, naprawdę. Naprawdę coś dziewięć, nie dość, że dziewięć osób odpadło. Nie dość, że dziewięć osób odpadło, to jeszcze nie, nie było kolców, bo ja chcę kolce. <gasps> Jezu, zagapiłem się! Przepraszam, zagapiłem się. Widzowie, zagramy sobie Hot Wheels Hustle w jednego. Nie wiem, czy chyba to będzie jeden bot ze mną. Nie, nie grałem jeszcze nigdy w pojedynkę, więc chyba będzie jeszcze ze mną jeden bot, ale nie wiem. Albo ja sam. Sprawdzimy. Mm. No jeden na jeden, więc tak. Mm. O, zaczyna się. Dobra, czy teraz ciekawe, czy ja będę grał sam, czy nie, bo nie wiem, szczerze, <laughs> sam nie wiem. Mm. Hot Wheels Hustle. I teraz czy ja gram sam, czy gram z kimś? Bo to też ważne pytanie. Sam. Szybko możecie tu wejść, jak się pośpieszycie. Jak będziecie grali w chowanego na tej mapie, to to jest najlepsza kryjówka. Uj. Dobra, mana, to robię speedruna na mapie. Da się tu wejść? Znaczy na barierkę wiem, że się da, ale... I... Bum, widzieliście? Triki, triki. Lecimy tam, lecimy tam. Lecimy. <laughs> Jo, byliśmy. Nie! Pa na to. Pa, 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 pa. Ej, co? Ej, ej. Dobra, to trzeba sprawdzić. To trzeba sprawdzić. Nie. Nie! Nie, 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 nie. Triki na mapie. Co? Ej, da się! Napiszcie, czy wiedzieliście, że się da. Tutaj musiałem wejść, ale co? Ej, da się tam wejść, ale beka. Szkoda, że tam się nie, szkoda, że tam nie można wejść bez autka. Jakby tam można było bez autka wejść, to by była beka. Ała. Dobra, i teraz patrzcie na to, jak to szybko przejść. Tu skaczecie, cały czas skaczecie, cały czas skaczecie, cały czas, cały czas, cały czas. Aż się odwrócicie. Ała. Robimy emotikonkę. I Do drugą, drugą, drugą typie. Drugą, nie, no do tyłu, do tyłu. Jedź do tyłu. I czemu jak daję do tyłu, to on i tak do przodu. I podwójny skok. Przechodzimy to! I to jest na dzisiaj koniec. No sorry, że taki krótki film. W sumie to właściwie to nie taki krótki. Troszkę się pośmiałem. Pewnie, może wy też, nie wiem. Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Możecie też subika. No i co? No to narka.